Dzień dobry, 9 września 2021 roku. Czekamy na przylot gołębi wypuszczonych w Zatopolicach. To jest około 13 km od Radomia. Grupa została wypuszczona o 7:30. Nadleciała tym razem z innej strony. Już siadła na swoją budę, schodząc pomału do ziemi. Nadlatują kolejne gołębie. Mamy godzinę 7:55. Niektóre zrobiły kółko nad swoją budą i też zlatują już do swojego miejsca. Oczekujemy jeszcze na przylot innych. Widać na horyzoncie pojedynczą sztukę. Wyjątkowo przyleciały z innego kierunku. Mamy kolejnego gołębia przylatującego. Jeszcze jeden zlatuje. Widać, że w powietrzu rozbiły się trochę. Gołębie są nauczone schodzenia na dół do budy. No, jest to duża grupa, która przyszła. Może jakieś pojedyncze sztuki jeszcze dolecą. O, mamy kolejne dwa na niebie schodzące.
Jeszcze przyleciały następne dwa. Jeszcze kolejny. Wszystkie przylatują prawie równocześnie z małym rozdzieleniem. No, minęło 4 minuty i chyba wszystkie już przyleciały. Wylot był 7:30, są w tej chwili 8.